Opinia publiczna jest zbulwersowana tym, że właśnie pieniądze idą a to na jachty, a to na ekspresy do kawy, czy tego typu rzeczy. Dobromir Sośnierz.
No to też pytanie, po co tam...
Solarium w pizzerni, okej, <laughs> nie ma, nie wydam.
Ale czy my rozumiemy, na czym polega dywersyfikacja?
Zaraz pani minister, to...
No to polega na tym, że ktoś mógł dostać pieniądze tylko na coś innego niż do tej pory prowadził.
Dokładnie.
Więc jeżeli ma dodatkowe pomieszczenie, to robi tam solarium.
Pani poseł,
Ta pani tego nie wzięła, ale nie wrzucajmy do jednego worka wszystkich takich pomysłów, bo na tym
to bardzo...
Ale to
polegał ten program, który państwo negocjowali.
Dobrze, proszę państwa, Dobromir Sośnierz teraz, a potem pani minister.
na tej zasadzie wszystko można zracjonalizować. Ten po prostu przypadek, i ja się tutaj mogę zgodzić, że to nie jest kwestia tej czy innej partii. Po prostu w tym przypadku zadziałało to, że po pierwsze no, była dość duża przejrzystość przy tych wnioskach, było to łatwo sprawdzić. Branża jest w miarę zrozumiała i każdy rozgarnięty człowiek może sobie przeczytać i zobaczyć bezsens tej instytucji, jaką jest dotowanie cudzych biznesów. Bo problem jest systemowy. Problem jest absolutnie systemowy, niezależny od tej czy innej ekipy i wiadomo, że to się musi tak skończyć. Po prostu w tej sprawie jest bardzo łatwo to ocenić. Każdy system, gdzie zabieramy pieniądze tym, którzy je wypracowali, dajemy komuś tą, a ja mam jakiś tam fajny pomysł, tak? I ten pomysł oceniają urzędnicy, którzy się na tym nie znają, którzy nie będą ponosili kosztów prowadzenia tego biznesu, tylko robią to na rzecz podatnika, a nie będą czerpali z niego zysków najczęściej. Bo to im jest obojętne, czy ten biznes wypali, czy nie wypali. Po prostu musi spełniać jakieś kryteria. Jeśli on spełnia kryteria, to wniosek zostanie przyznany, a jak nie zostanie przyznany, to przedsiębiorca jeszcze odwoła się do sądu i sąd mu powie, że miał rację, bo wypełnił kryteria, a wniosku mu nie przyznano. Więc to instytucja jest zła. To sama idea, żeby rozdawać pieniądze podatnika konkretnym ludziom na jakieś widzimisię, czy na jakiś pseudobiznes, prawda, który każdy głupi mógłby sobie otworzyć. No każdy kto z nas, kto dostałby jacht, mógłby go sobie wynajmować. Co to jest w ogóle za sztuka?
Pan jest z Konfederacji? I tak pan o
Tak.
Tak.
przedsiębiorcach mówi?
Ale co do
Ciekawe.
No nie mówię o przedsiębiorcach, tylko o
przedsiębiorcach? Nie...
Że każdy głupi może sobie jakiś biznes założyć.
funduszach publicznych. Że bronię
No
Samego...
Konfederaty.
Na
naprawdę muszę powiedzieć,
Dobrze,
takiej zasadzie,
że to mnie zadziwiło.
przepraszam.
na takiej zasadzie oczywiście, że każdy może założyć. Jak pani kupi komukolwiek, nie wiem, drogi samochód, on będzie mógł dzięki temu
Nowa nadzieja.
Dla przedsiębiorców.
może... No tak, my jesteśmy za tym. Pan chyba nie rozumie, czym jest przedsiębiorczość. Przedsiębiorczość to jest wtedy, kiedy ktoś własne pieniądze ryzykuje, wkłada własne pieniądze, zapewnia usługi, które ktoś chce kupić.
I każdy głupi to umie.
Nie, nie, właśnie, żeby sobie samemu wypracować pieniądze i na tym zarabiać i zaryzykować te pieniądze i jeszcze mieć z tego zwrot, to już nie każdy głupi umie. Ale na cudzy koszt postawić sobie, o, kupcie mi jacht, ja będę go wynajmował. No to każdy może coś takiego zrobić, każdy może taki wniosek napisać i
Ale panie
No myślę, że nie.
każdy może taki biznes prowadzić.
pośle, on odprowadza podatki i dzięki temu pan zarabia pensję w Sejmie.
Jeszcze w dodatku litości, pan sobie naprawdę odrobi podstawową lekcję ekonomii, jaką jest lektura Bastiata, co widać i czego nie widać, to pan zrozumie, jaki to jest bełkot po prostu, co pan opowiada. Te pieniądze i tak by gdzieś wypłynęły, i tak by przynosiły dochód, tylko kto inny by je wydał na coś sensownego, a nie na jachty. Po prostu ktoś by z podatników kupił sobie buty albo tam wstawił szybę, prawda,
I tak byśmy żyli w butach i z szybą.
z tego Tak, a tak nie ma tych butów i tej szyby, tylko jest
Są. Gdzie pan nie...
Nie, ale
Zaglądam tu,
Aczkolwiek
dzięki temu jacht dla
chodzi pan w butach. Panie pośle, chodzi
miejsca pracy
kogoś,
pan w
dla ludzi,
Dobrze,
butach.
lepiej
jacht dla kogoś,
nie jednocześnie, nie jednocześnie, nie jednocześnie.
zacząć od Smitha i Ricardo niż od Bastiata, ale generalnie...
jak dla kogoś, kto będzie w ten sposób na nim zarabiał. Oczywiście, że to nie jest wina tych przedsiębiorców. No, by była okazja, to sobie o taki wniosek wystąpili. No, wina jest systemowa, powiadam. Nie należy w ten sposób wydawać pieniędzy nigdy i nigdzie. To, że PiS zgodził się na taki sposób, że my jeszcze zaciągamy dług na poczet takich idiotycznych programów, to ja od początku mówiłem, to nie jest tak, że teraz to mówię, bo jestem mądry w akcie. Proszę sobie zobaczyć, ja wielokrotnie to krytykowałem, że oddawaliście wtedy suwerenność Polski. Przypominam, że za to, żebyśmy zostali zakwalifikowani do tego KPO, to zgodziliście się na decyzję o zasobach własnych, czyli na ściąganie trybutu z terytorium Rzeczpospolitej przez Brukselę. To jakbyśmy jakąś wojnę z nimi przegrali po prostu.
Proszę Państwa, chcę tylko...
Więc oddaliście kawałek suwerenności, pieniędzy i tak nie
Dobrze.
Coś racjonalnego powiedzieć.
dostaliście, a teraz widzimy, na co one są. To jest właśnie racjonalne i to jest właśnie przeciw temu populizmowi, który cały czas państwo uprawiacie.
Przy wszystkich wątpliwościach, rozumiem. Przy wszystkich wątpliwościach, które pan przedstawił, bo ja też mam wątpliwości co do priorytetów, jeśli chodzi o wydawanie środków unijnych, także ja tutaj nie, ja tego nie neguję. Chcę zwrócić uwagę i tu bronię Prawa i Sprawiedliwości, że a zaangażowanie się w program KPO ma sens z tego prostego powodu, że oczywiście będziemy razem z Unią Europejską spłacać ten dług, tyle tylko, że koszt tego długu, oprocentowanie jest o wiele niższe niż gdybyśmy go zaciągali sami.
Nie. Te jachty. Ale nie należy zaciągać długów, a nie pocieszać się tym, że jest niskie zaprocentowanie.
Ale to ja bardzo dziękuję pani redaktor za obronę, ale uważam, że
A tym bardziej nie zaciągać długów na głupoty.
Rozumiem, ale taka jest prawda.
To właśnie po to się
nie wiem, czy
Taka.
wykrwawiamy, wszyscy spłacamy długi, żeby niektórzy mieli biznes.
potrzebujemy tego, bo uważam.
Przecież to jest absolutnie niesprawiedliwe, że wszyscy podatnicy fundują biznes niektórym.
Ja rozumiem, że pan uważa, że żaden kraj nie będzie miał długu publicznego żadnego, ani nie będzie zaciągał, ale powiem panu, że w każdej działalności i państwowej, i gospodarczej istnieje coś takiego jak zaciąganie długów, czy też branie pożyczek i kredytów. I na tym funkcjonuje, właśnie w ten sposób funkcjonuje działalność gospodarcza. Więc dajmy spokój. Ten dług unijny jest o wiele niżej oprocentowany niż te obligacje, które my musimy spłacać.
Jeśli się co roku zaciąga dług i co roku wydaje więcej niż się zbiera w formie podatków, to to nie jest kwestia kredytu inwestycyjnego, tylko systemowego problemu z tym, że politycy stale wydają więcej niż zarabiają.
Pani minister Zioło, ale jedno zdanie tylko.
Tylko jedno zdanie. Ja bardzo dziękuję za obronę pani redaktor, tylko ja uważam też, że my jako PiS we własnym gronie powinniśmy usiąść i wypracować refleksję, czy tak naprawdę gra była warta świeczki, czy Czy to było racjonalne i czy to spełniło swoją rolę.
Bardzo proszę, pani minister.
Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogę po głosie Konfederacji powiedzieć coś racjonalnego. Po pierwsze, pieniądze z KPO i to...
Jak zawsze bezczelna na dzień dobry.
Pani minister <laughs> Zioło-Pużuk, bardzo proszę.
Dziękuję.
Niech się pani nie przejmuje, ja podobno bełkocę.
A, okej.
Zdaniem
To wspaniale.
Ja
To bardzo się
pana posła, także...
nawet nie dosłyszałam, co pan Dobromir Sośnierz powiedział, przyznam się szczerze.
cieszę, że jestem bezczelna na dzień dobry. Ale czekałam 28 minut na wypowiedź.
Nie, no nie, to mój apel serdeczny do pana,
Już któryś program z
To
no.
panią jesteśmy i za każdym razem są
jest taki...
Nie, no ale apel do pana, naprawdę.
takie właśnie takie niegrzeczne odzywki w
No po prostu uważam, że to, co pan... No,
Nie, no
moim kierunku.
przepraszam.
No.
dajmy spokój, naprawdę, no.
Uważam, że to, co pan mówi, jest nieracjonalne. Kluczowe jest to, żeby sprawdzić, kto wydawał te pieniądze prawidłowo i jak były one przyznane. I o to tak naprawdę chodzi. A nie o to, żebyśmy sobie oceniali, czy sensowne jest to, żeby ktoś miał solarium albo go nie miał, bo nie jesteśmy od tego specjalistami. Trzeba sprawdzić.
Ale to jest zawsze sensowne, żeby ktoś, kto nie ma solarium, miał dodatkowo jeszcze solarium. No to.
No tak, no to jest, mówię, no to dlaczego miałby nie mieć?
Proszę państwa, ja chciałam już przejść do następnego tematu.
No?
Chcę tylko powiedzieć, że naprawdę po prostu zdarzają się sytuacje, kiedy
Zasada jest zła, a nie ten czy inny przypadek.
Trzeba to po prostu sprawdzić i...
pieniądze są wydawane w sposób nieodpowiedni. Ja przypominam sobie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju w przeszłości. Sama napisałam o tym szereg tekstów na słupy.
No właśnie.
Były wyłudzane pieniądze z NCBR na całkowicie lipne projekty innowacyjne. To jest odwieczny problem kontroli tego.
Ale to pani potwierdza to, co ja mówię.
Wiem, że dzisiaj tak, nie, bo ten problem istnieje, bo problem
Że to jest problem systemowy, a nie tej czy innej ekipy.
Nie, bo w NCBR...
No,
istnieje.
Nie, ponownie, przepraszam, nie zgadzam się, dlatego że wiele projektów...
w każdej ekipie to on się odtwarza. No, jeśli ludzie wydają cudze pieniądze na cudze potrzeby,
Ale pan nie
Tak, ale wie pan co,
to wydają je nieracjonalnie.
wie, nie ma pan zielonego pojęcia, o czym pan
ale
Jest?
mówi.
Tak.
No <laughs> chyba mam
Problem polega na tym, choćby
Ale pan do jednego
pojęcie.
kwestie...
worka wrzuca przedsiębiorców, NCBR, instytuty badawcze, no naprawdę
poczekaj, poczekajmy chwileczkę.
No bo to jest ten sam problem.
to jest jakieś pomieszanie z poplątaniem.
No, jeśli ktoś wydaje cudze pieniądze na cudze potrzeby, to nie ma racjonalnych metod ich.
Nie, państwo inwestuje, a nie wydaje cudze pieniądze na
Państwo inwestuje.
Nie, to nie jest inwestycja,
cudze potrzeby.
No to głupio pan gada niestety, przykro mi to powiedzieć, ale
to są pseudoinwestycje. No, w większości przypadków są
Proszę państwa,
akurat projekty dotyczące NCBR-u,
pseudoinwestycje. No i po raz kolejny,
nie, bardzo proszę, żeby państwo przestali mówić
projekty rozwojowe...
i pani potem będzie się skarżyła, że ja jej docinam.
jednocześnie.
No, w jaki sposób pani się ode mnie odzywa po raz kolejny?
Panie Dobromirze, bardzo proszę, żebyście nie mówili jednocześnie. Oczywiście sytuacja jest tego rodzaju, że w momencie, kiedy państwo się decyduje na wsparcie rozmaitych innowacji, to wiele tych innowacji przynosi korzyści gospodarce, ale są takie oczywiście, które się okazują po prostu oszustwem. Dobromir Sośnierz, wracamy do podsumowania wystąpienia Karola Nawrockiego w Zgromadzeniu Narodowym.
No rzeczywiście wystąpienie było konfrontacyjne, natomiast no, całe otoczenie tego wystąpienia też jest konfrontacyjne, już nie wspominając o kampanii wyborczej, która, można powiedzieć, rządzi się nam swoimi prawami i można by tam jeszcze nad tym spuścić zasłonę już zapomnienia. No to, co działo się już po tej kampanii, wyraźnie zwiastuje bardzo konfrontacyjne nastawienie rządu. No i myślę, że pan Karol Nawrocki ośmieszyłby się, gdyby wyciągnął w tym swoim wstępnym przemówieniu, prawda, rękę do rządu, bo zostałby z tą ręką jak Himilsbach wyciągniętą, prawda, to już było widać po prezydencie Dudzie, który był znacznie bardziej ugodowy i myślę, że wkrótce państwo docenicie Jak bardzo zmarnowaliście szansę na próbę dogadania się z Dudą przez te półtora roku, oczekując niemożliwego, jak się okazało.
Jeszcze nie.
Więc ta konfrontacja jest po pierwsze no, wymuszona przez postawę przeciwników, po drugie no, sama konstytucja zachęca do takiej próby sił, przede wszystkim dając prezydentowi no, niewspółmiernie małe kompetencje do jego silnego mandatu demokratycznego. Jeśli się wygrywa indywidualnie wybory, prawda, no, trzeba przedstawić jakiś program, żeby te wybory wygrać. No, mimo że nie ma się na to kompetencji jakby konstytucyjnych, no ale potem trzeba jakoś próbować zrealizować ten program. Więc rozpychać się kompetencyjnie.
Ale chciałam zapytać, czy Konfederacja będzie popierała te projekty Karola Nawrockiego?
No zależy które, no to zobaczymy. No, przede wszystkim
A są takie, które Konfederacja chciałaby wesprzeć?
zobaczymy, jak będą, jakie one, no, zniesienie podatku Belki, no to tak, no to od dawna o tym mówimy, także więc jeśli prezydent by...
Tam jest także ustawa o CPK i oczywiście prezydent Karol Nawrocki uważa...
Tutaj przypuszczam, że Konfederacja będzie popierać, aczkolwiek ja tego nie popieram osobiście. Mam odmienne zdanie w ogóle uważam, że jest absurdalne pisanie projektów ustaw, które mówią, co rząd ma zrobić.
Aha.
Znaczy w podnoszenie do rangi ustawy działań typowo wykonawczych, które jest w ogóle plagą, bo to nie jest tylko kwestia tej ustawy, bo to te różne specustawy dokładnie to robią, jak o jakimś Pałacu Saskim czy tak dalej, to jest plaga polskiego i psucie prawa, tak, polskiej legislacji.
Moja wątpliwość oczywiście jest taka, że Prawo i Sprawiedliwość i Karol Nawrocki chcieliby zmodyfikować cały projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego. Moja wątpliwość polega na tym, że PiS zbudował lotnisko w Radomiu, które nas podatników strasznie drogo kosztuje i to miało być też takie koło zamachowe, miała być taka wspaniała inwestycja. Jeszcze rozbudowano, jeszcze więcej pieniędzy w to włożono.
Tak jest z państwowymi inwestycjami, no.
No i po prostu teraz my wszyscy podatnicy do tego dopłacamy.
Najlepsza odpowiedź na wyzwania demograficzne.
Branie za dobrą monetę wyników badań ankietowych to jest...
Nie jednocześnie, nie jednocześnie.
Powrót do tradycyjnej, konserwatywnej kultury. Liczymy na wsparcie w tym zakresie.
Ale my mówimy o badaniach, a pan mówi o światopoglądzie. No to są dwie
No
Ale to się wiąże.
zupełnie różne rzeczy i tu się nie
ale te badania są
Ale ja tutaj...
spotkamy.
sprzeczne z doświadczeniem przecież w oczywisty sposób, no.
Przepraszam, ale no teraz jest taka sytuacja, że nie mogę tego nie skomentować.
Pani minister, tak, bardzo proszę króciutko, bo musimy kończyć.
Naprawdę, no po prostu nie mogę. Nie, powrót do skrajnego patriarchatu wcale nie spowoduje...
A ja nie mówię o skrajnym patriarchacie, ja mówię o tradycyjnej, konserwatywnej kulturze.
I tego, że kobiety mają siedzieć w domu. Tak, tego, że kobiety będą siedzieć w domu i po prostu gotować zupkę i dla swoich dzieci i gotować pieluchy po to przypadkiem, żeby nie mogły iść do pracy, nie spowoduje tego, że kobiety będą miały więcej dzieci.
Na szczęście już nie gotujemy pieluch.
No. Więc, no ale może w skrajnym patriarchacie to będziemy
Nie zna pani
Nie no, to
musieli wrócić.
konserwatywnych kobiet.
oczywiście jakość partnerów się pogorszyła i dlatego teraz nie mamy dzieci.
Ja jedną taką...
No
Nie,
Nie zna pani konserwatywnych
co za głupoty
nie, nie. Wie pan,
kobiet.
opowiadacie, no.
co się
Na litość
Ja jedną taką
pogorszyło?
boską, no.
mam w domu,
Wie pan, co się pogorszyło?
Przecież teraz...
jest moją żoną.
Proszę państwa, wydaje mi się, że problem...
Aktywna zawodowo i społecznie.
Gdzie ci mężczyźni z dawnych lat? No po prostu...
Muszę państwu przerwać. Problem demografii wydaje mi się niezwykle złożony i oczywiście zmiany kulturowe, nie tylko kwestie dotyczące mieszkań, ale takie zmiany kulturowe moim zdaniem mają znaczenie. Prawo i
O,
Oczywiście, że mają ogromne.
Sprawiedliwość Wprowadziło 500 plus, 800 plus i mimo wszystko to nic nie dało i demografia nadal
dziękuję bardzo.
Znaczy,
jest w katastrofalnym stanie.
Ja nie powiem, że nic nie dało.
nie no, w dół poszł
No,
Ale nie cofniemy czasu, naprawdę,
przyrost jest
być może mogło być
do wspaniałego
ujemny.
gorzej, może byłoby gorzej.
wieku, kiedy kobiety nie miały praw wyborczych i nie
Może byłoby
Ale
mogły mieć
gorzej.
czy ja powiedziałem, że chcę pozbawić kobiety praw wyborczych?
konta.
Nieprawda.
Żegnamy w tej chwili naszych słuchaczy.
To jest tylko początek.
<laughs> Z takim uśmiechem konstatuję, że w mediach społecznościowych Wielki Bu napisał do prezydenta Karola Nawrockiego: mam nadzieję, kumplu, że polityka cię nie zmieni. No ale
O, jakie to urocze. To znaczy, to jest takie trochę jak ludzie, którzy wchodzili do pierwszego Big Brothera i mówili, że dla mnie najważniejsze to jest zostać sobą. <laughs>
A tam Karol Nawrocki nigdy nie ukrywał, że zna to znajomy raczej niż kumpel. No.
proszę Państwa, chciałam zapytać o inną rzecz.
Mógłbym się znęcać nad przeciwną stroną, zwłaszcza nad panią poseł, mógłbym się znęcać
Co Państwo sądzą na ten temat?
Kogo zna pani poseł?
panem Murańskim, którego cytował pan premier.
Ale to nie wiem, dlaczego nade mną akurat.
Właśnie.
A pani
Ja nie mam takich
Pani poseł nie zna z panem
nie
znajomości ani...
Murańskim.
solidaryzuje się pani z panem premierem, który wskazywał na te...
Nie znam się z panem Murańskim, nie mam takich kolegów, ani też premier Tusk nie deklarował, że to jest jego kolega, więc to jest zupełnie inna historia.
Dobrze, inaczej. Czy dla pani ten facet jest osobą wiarygodną? Nie mówię o premierze na miłość boską, tylko o panu Murańskim.
Nie jest kolegą żadnego z polityków Koalicji Obywatelskiej, w
Dla mnie pan premier jest również...
Dobrze, proszę Państwa.
przeciwieństwie...
Dla mnie pan premier jest również osobą niewiarygodną, ale nigdy bym się nie zwrócił do niego per facet.
Panie pośle, pozwoli pan, że zakończę ten wątek. Uważam, że powoływanie się na Jacka Murańskiego było absolutnym błędem. Jest to osoba moim zdaniem niewiarygodna.
No, z punktu widzenia naszej kampanii no, to było korzystne, umówmy się.
Nie zmienia to postaci rzeczy, że jeżeli chodzi o pomoc Karola Nawrockiego w tym procederze sutenerskim Grand Hotelu, to doniesienia Onetu nie opierały się na doniesieniach Jacka Murańskiego, tylko dwoje świadków to powiedziało, czekamy na proces, sąd zdecyduje, kto miał rację.
Ale miały być też następcze artykuły, które miały tę sprawę pogłębić, wyjaśnić, wskazać jakieś szczegóły. Niczego się takiego nie doczekaliśmy, więc traktuję to jako absurdalne wymysły.
Nie, ale wiadomo, znaczy nie ma, tutaj nie ma co szczegółów, no po prostu ci świadkowie to opowiedzieli, są gotowi to zeznać w sądzie, także myślę, że tutaj sprawa się wyjaśni.
No, zobaczymy.
Dobromir Sośnierz, czy tak jeszcze raz może wrócę do tej sprawy, czy pana zdaniem wszystko odbyło się tak jak trzeba z tym Trybunałem Konstytucyjnym w 2015-2016 roku?
Nie. Wydaje mi się, że to jest właśnie moment, w którym to PiS naruszył porządek konstytucyjny. W przeciwieństwie do tych zarzutów dotyczących Krajowej Rady Sądownictwa, które są moim zdaniem zupełnie wydumane i tutaj PiS jest w prawie, znaczy no, zjechał po bandzie, ale się zmieścił, że tak powiem, tutaj się nie zmieścił. Ale zgadzam się też, że no, wprawdzie moja wiedza na temat kompetencji Trybunału Stanu jest dość powierzchowna, ale też z tego co wiem, wydaje mi się, że to no, zdecydowanie nie jest materiał na proces przed sądem powszechnym, tak? No to musi być Trybunał Stanu, więc tu chyba nic z tego nie będzie, no ale pan Giertych też jest znany z takiej falandyzacji prawa, więc no być może już kolejne pokolenia będą mówiły raczej o giertychizacji prawa, więc nie jestem zdziwiony tą jego
Już można mówić o giertychizacji. Tak.
Króciutka przerwa, bo jest tak zwana łamiąca wiadomość.
radosną twórczością.
Paweł Szefernaker przekazał, że Donald Trump zaprosił prezydenta Karola Nawrockiego do Białego Domu na oficjalne spotkanie robocze. I tutaj cytat. W oficjalnym liście gratulacyjnym przekazanym w dniu zaprzysiężenia prezydent USA Donald Trump zaprosił prezydenta RP Karola Nawrockiego do Białego Domu na oficjalne spotkanie robocze w dniu 3 września 2025 roku. No właśnie, kolejna kampanijna zapowiedź zrealizowana zgodnie z planem. Tutaj cytuję Pawła Szefernakera. To tak gwoli wiadomości, ale pani, nie wiem, czy pan jeszcze chciał coś dodać
Dobra informacja.
No, jeśli mogę jednym zdaniem skomentować, to mam nadzieję, że dobrze zostanie wykorzystana ta wizyta, bo jesteśmy w kluczowym momencie, gdzie zaraz będą zaczynały się negocjacje, być może, jeśli się potwierdzą informacje z Rosją na temat pokoju na Ukrainie, że polskie stanowisko tam wybrzmi, jakiś polski plan pokojowy zostanie prezydentowi Trumpowi
do...
Pytanie,
przedstawiony,
Racja.
jakie stanowisko będzie prezentował Karol Nawrocki, bo to jest,
zanim,
Znaczy
no myślę, że zgodne
jeżeli
Zgodnie z polskim interesem
z polską racją stanu, mam
no,
narodowym i z
i z
nadzieję.
polskim interesem bezpieczeństwa.
konstytucją powinien skonsultować się z
kampanii, tak.
Natomiast chciałem też
Ministerstwem Spraw Zagranicznych.
No właśnie.